Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Dziś ponownie na wyjeździe i dziś ponownie w przepięknym anturażu z fajnymi e, ludźmi, przyjaciółmi. Cześć Beata.
Cześć, witam.
Cześć Robert.
Kłaniam się, cześć.
Czyli jesteśmy w kole łowieckim Knieja Świdnica na przepięknej e, świdnickiej ziemi. E, dokładnie, pani prezes, gdzie my jesteśmy?
W obwodzie trzysta jedenaście.
Czyli dobry obwód, e, Robert.
Oczywiście, Knieja Świdnica, Rewir R siedem.
R siedem. Okej, słuchajcie, przyjechaliśmy tak naprawdę po to, że e, u Was występuje bardzo dużo dzika. W tym terenie jest bardzo dużo dzików e, i macie wiele szkód. I, e, i dostałem telefon od e, Roberta i Beaty, mówią, słuchaj, jak nie masz dzika i jak chcesz zobaczyć dziki, jak chcesz pokazać swoim widzom dziki, to przyjeżdżaj. No to co? Jak mnie ktoś zaprasza, to pakuję samochód e, i jadę. E, będziemy też jechać dzisiaj podobno do jakiegoś gospodarza, który będzie dosiewał kukurydzę, bo dziki mu e, gdzieś tam zrobiły jakieś szkody, tak?
Tak, jest tutaj na Burkatowie rolnik, który dzwonił niedawno, mówi, że będzie akurat dzisiaj dosiew robił kukurydzy z racji tego, że dziki zrobiły mu tam szkodę, trochę pobuchtowały i ten plon był, był mały, więc wyraził chęć przesiania tego z współpracą z nami, że będziemy mu po prostu, popilnujemy mu tego, upilnujemy, zabezpieczymy przed tym, żeby te dziki, dopóki nie wzejdzie plon, ta kukurydza, ziarno nie puści, to e, przypilnujemy i będzie rolnik zadowolony.
Mhm. Szkoda? Okej. No. I to jest chyba fajne, taka współpraca koła łowieckiego z rolnikiem. Nie, że od razu rolnik przychodzi i mówi, e, moje kochane koło łowieckie, trzeba mi tu wypłacić szkody, bo, e, bo mam zepsute pole przez dziki, zbuchtowane. E, bardziej rolnik będzie się dogadywał, aczkolwiek być może będzie chciał zaraz odszkodowanie. Zobaczymy, pojedziemy zobaczyć, co tam się będzie działo na tym dosiewie. Słuchajcie, mamy, mamy taką godzinę, że jeszcze jest jasno. Mamy czerwiec, my ten materiał kręcimy w czerwcu. Przepiękne pole faseli, czyli rośliny miododajnej dookoła nas. Jest ładnie, jest fajnie. No kurczę, no nic innego, tylko wyjść na polowanie. Czy Beata, będziemy się dzisiaj naprawdę spodziewać takiej ilości dzików, jak mówiłaś?
Postaram się, żeby były, chociaż wolałabym, żeby ich nie było. <laughs>
I słuchajcie, i to jest w ogóle ewenement, nie? Oni mają dziki, ale mówią, no postarajmy się lepiej, żeby ich nie było. Ja zdaję sobie sprawę, że szkody, jakie mogą być wyrządzane przez dziki, są wielkie i dla W większości kół, gdzie tego dzika jest dużo, to kłopot. Robert, jak wy sobie radzicie z tymi szkodami? Jak współpracujecie z rolnikami?
No, staramy się pomagać i, i zabezpieczać te uprawy. Pomagamy rolnikowi, mamy dosyć fajną współpracę teraz, bo nawiązaliśmy, tak jak mówiłeś, kontakt z rolnikami, nie, że tylko rolnik przychodzi i dzwoni, przyjedźcie, szacujcie, płaćcie, tylko wcześniej przed uprawą posiania czy jakąś inną czynnością zgłasza nam, że będzie takie coś robił.
Aha.
Staramy się zabezpieczać poprzez pilnowanie różnych tam sposobów, czy tam pastucha, czy hukinole, czy petardami gdzieś tam pozabezpieczać.
Super. Aha.
No i staramy się kolegów do tego zmobilizować, żeby jakieś dyżury
Mobilizować do dyżurów.
Mhm.
były, ewentualnie większe wyjścia w, w łowisko, nie raz w tygodniu, tylko częściej.
Mhm.
No i jest to ciężkie, no bo naprawdę nikogo nie zmusić nie możemy, aczkolwiek prośbą i, i dla dobra koła musimy pracować.
Mhm. No tak, no tak na tym polega łowiectwo, że nie tylko wychodzimy na, na polowanie, ale taki dyżur tak naprawdę to też dobre wyjście na polowanie, bo z reguły ten dyżur pełnimy w kilka osób. U nas w kole zazwyczaj są to, są to trzy osoby i, i nie tylko spotkanie, ale też i polowanie, bo pilnujemy na danym rewirze przed szkodami, ale też w tym momencie normalnie polujemy, tak? Czyli no będąc, jest to taki dla nas, dla naszych kolegów też argument, że no wychodzę tak naprawdę na polowanie.
No teraz mamy problem, ponieważ mówię, no uprawy są dosyć wysokie.
Tak.
Dziki czy wyjdą z lasu, czy wyjdą tutaj na przykład z faceli, czy niżej z rzepaku, no jest ciężko rozróżnić, czy to jest dzik do odstrzelenia, czy nie, bo wiadomo, lochy teraz prowadzą pasiaki i staramy się po prostu nawet kosztem tego, żeby nie strzelać, spłoszyć, przegonić, zaingerować jakieś tam, mówię, dźwięki, które po prostu spłoszą i nie będą kolidowały z niczym, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Bo no właśnie, dzisiaj można się pomylić, więc lepiej asekuracyjnie jak strzelić.
Tak, ale, ale Robert, ale, ale z drugiej strony mamy to szczęście, że e, i tu w tym momencie przychodzi nam sprzęt optoelektroniczny, bo e, rozmawialiśmy o tym u Was przy, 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 przy przepysznej kolacji. Robert, słuchajcie, zrobił przepysznego z Beatą Tatara i rozmawialiśmy właśnie o tym.
Z zeszłego roku tatar.
<laughs> A to ja już nie wiem, skąd on przyjechał i kiedy. <laughs> Ale rozmawialiśmy, słuchajcie, właśnie o tym i, e, i zobaczcie, kiedyś e, jak rozpoznać takiego dzika, jak on idzie w wysokim e, rzepaku, a tu jednak przy tym sprzęcie optoelektronicznym mamy to, może ten sprzęt jest tak dobry, że widać, czy, e, czy są powyciągane sutki i tak dalej. Wszystkie czynniki wskazują nam na to, czy ten dzik, e, możemy go dobrze ocenić.
Jak najbardziej. Jest, jest, jest duże prawdopodobieństwo, że po, popełnić błędu raczej nie, nie, nie możemy, nie?
Nie?
Bo no wiadomo, są różne przypadki, to jest tylko polowaczka, aczkolwiek przy dobie dzisiejszego czasu tej elektroniki, jaką mamy, czy nokto, czy termo, jesteśmy w stanie doskonale ocenić, jaka zwierzyna jest w danym momencie obserwowana i tak jak wspomniałeś, czy mają, czy prowadzi, czy nie prowadzi, czy odyń, odyniec, czy locha, można to rozpoznać.
Mhm, mhm. Oczywiście. Ktoś kiedyś mądry, ktoś kiedyś mądry powiedział, e, kuli nie cofniesz.
Zgadza się.
Kuli nie cofniesz, więc to właśnie na nas myśliwych spoczywa bardzo, bardzo ogromna odpowiedzialność i wy sami dobrze wiecie, że e, ściągnięcie języka spustowego to tak naprawdę e, już taka ostateczność i jeżeli jesteśmy w stu procentach pewni, czy my dzisiaj pozyskamy jakiegoś dzika, czy zobaczymy dziki, co będzie e, w tym łowisku, to zobaczycie w dzisiejszym odcinku. To co? E, my idziemy na stanowiska e, i zapraszamy na dzisiejszy odcinek.
Zapraszamy.
Na dziczy odcinek z Knieja Świdnica. Ale ja już się cieszę, chociaż żebym tego dzika zobaczył, nie?
Będzie dobrze, damy radę.
Zobaczymy, zobaczymy dzika.
Dasz bur!
Dasz bur.
Dasz bur.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Słuchajcie, mamy taką sytuację. U góry mieliśmy kozła, który, który tutaj chodził na tym takim, zwróćcie uwagę za chwilę. Ten rzepak jest taki tutaj bardzo, bardzo niski, bardzo lichy. I na końcu tego rzepaku tam chodził kozioł. W pewnym momencie kozioł się zatrzymał, zaznaczył, zaczął brechać i bardzo szybko odskoczył. Wiatr mamy centralnie w twarz. Kozioł ani nas nie mógł zobaczyć, ani zwietrzyć. A, a z tego co wiemy, to z tej góry, która tutaj jest, mogą schodzić dziki. One idą górą tu przez ten rzepak, tam na tą dróżkę i wychodzą koło faseli, na której byliśmy na początku.
Więc e, postanowiliśmy, że się roz, rozłączymy. Ja zostałem z Beatą, Robert poszedł kawałek dalej zobaczyć. Więc e, z racji tego, że nie znam łowiska, jest mi potrzebna tutaj osoba, która zna łowisko, bo to jest e, chyba dobra praktyka być z gościem po to, żeby, żeby po prostu widzieć, jak, jak się zachowujemy w danym miejscu. E, więc co, my czekamy tutaj na dzika, no i, no i oby rzeczywiście ten kozioł, który tam brechał na początku, rzeczywiście e, mógł być przepędzony przez jakiegoś dzika. No zobaczymy. Na razie mamy w ogóle połówkę księżyca, mamy zimny wiatr prosto w twarz, świetne polowanie. Dawno nie byłem na polowaniu na dziki, więc już się ekscytuję. No zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, no i mamy, mamy kolejne, mamy kolejne dziki, tym razem jesteśmy kawałek dalej na, na pszenicy, na polu pszenicy, ale ewidentnie widać, że jest dwie lub trzy lochy, do tego, do tego małe dziki. Zobaczymy, no być może mamy do nich około dwieście pięćdziesiąt metrów, dwieście czterdzieści, wiatr mamy prosto w twarz, dziki nas nie czują, stoimy wszyscy, nagrywamy. A co będziemy robić? Zobaczymy. Jeżeli wypatrzymy tam jakiegoś takiego małego dzika, który będzie nadawał się do, od, do odstrzału, to oczywiście za zgodą Roberta dokonamy tego odstrzału. Słuchajcie, podjęliśmy wspólnie z Robertem decyzję, że odpuszczamy te dziki, dlatego że o, szkoda.
Szkoda.
Nie będziemy wyciągać dziecka, o, bo nie wiemy tak naprawdę, jakie te dziki tutaj są.
No, dokładnie.
Ciężko nam je ocenić, więc... Dobra, to co, idziemy dalej?
Dziki widziałeś?
No kurde, dziki cały czas widzę.
Z- zadowolony?
No jak morda uśmiechnięta jak banan, nie?
Z której strony patrzyłeś, to był dzik, był dzik.
Gdzie był dzik? To jest niesamowite, nie? Ale to tak jak Beatka powiedziała, nie? Dziki, do, dziki dookoła, dzicze łowisko, e, dziki są, więc e, kwestia tylko jak się je podejdzie e, i, i, i jak dobrze zna się to łowisko. E, dobra.
Z lasu, z lasu wychodzą kolejne.
O, właśnie mamy informację, że z lasu wychodzą kolejne, ale No ale co, poobcinamy trochę, pooglądamy, ponagrywamy wam trochę dzików, bo być może wy też nie macie dzików tak jak my nie mamy w łowisku w lubuskim. A nie każdy ma taką możliwość wyjechania, ale ja cały czas zachęcam, jeżeli macie gdzieś znajomych, podróżujcie łowiecko, bo, bo warto. A jednak było tak, jak mówił Robert. Powiem wam tak, no mega szczęście, mega zadowolony jestem. A, piękny dzik, piękny odyniec, dzik płci męskiej z pięknymi, z pięknym orężem. Czekam na Roberta, przygotowałem już, dzik ma ostatni kęs, pieczęć. Poczekam jeszcze złom. Uhonorujemy. I ten zapach, słuchajcie, wiosna, zapach odyńca. Nie na darmo ten dzisiaj tatar u Roberta był. Przepraszam. Naprawdę jestem szczęśliwy. Dawno, dawno nie pozyskałem dzika, dawno nie pozyskałem w ogóle e, tak pięknego dzika. Warto jeździć do przyjaciół, warto mieć przyjaciół, warto podróżować łowiecko po to, żeby właśnie takie chwile trwały jak, e, jak najdłużej. To chyba najfajniejsze, bo, a, bo po pierwsze pilnujemy upraw, po drugie spędzamy razem czas w łowisku, po trzecie spędzamy czas na łonie przyrody, a, a po czwarte mamy przepyszne mięso, które potem s, przerobimy na dobre wędliny. A za chwilę będziemy, jeszcze pogadamy z Robertem.
Darz bór, kolego, bardzo ci gratuluję.
Dasz bór, Robercie.
Nie spodziewałem się, że uda ci się trafić kłe, takiego kłe odyniacha. Jest piękny, orężny. Rzadko u nas bywają takie orężne.
Piękny Robert.
No, bór ci darzył.
Dasz bór.
Gratuluję.
Robert, wiesz co, to ja tobie bardzo dziękuję, bo to ty poznałeś to miejsce, to ty mnie podprowadziłeś, to twoje łowisko i to ty powiedziałeś, czego się spodziewać. Ja tak naprawdę dokonałem już tego, co, czego dokonują myśliwi na końcu. Ja zanim przyszedłeś też trochę podsumowałem, że to nie tylko polowanie i pozyskanie zwierzyny, ale to też ciężka praca, którą my, myśliwi, wykonujemy. Znajomość, jaką masz tego łowiska, jest, Robert, naprawdę, naprawdę wyjątkowa. I chodź, Beatka, do nas, bo ty tam stoisz.
Dziękuję, Beatka, dzięki za zaproszenie, cieszę się, Jezu.
Nasz Bóg.
Główny gospodarz.
Słuchajcie, słuchajcie, to jest chyba naj, e, najwspanialsze, co może być, bo ja sobie zatknę, zatknę złom.
Obiecałam, obiecałam.
To jest najwspanialsze, co może być. Ja tak jak mówiłem, e, podróżować po łowiskach, odwiedzać przyjaciół, odwiedzać znajomych, polować w różnych terenach i patrzeć, jak ta przyroda się rozwija. My, my w międzyczasie rozmawialiśmy, że u mnie na przykład kwitnie, lipa zaczyna kwitnąć, a u nich jeszcze nie. To jest fascynujące, że my tą przyrodą jesteśmy zarażeni, a oprócz tego, że jesteśmy zarażeni przyrodą, to możemy z takiego pięknego odyńca mieć, jak dojrzeje, bo to jest jeszcze sztuka, on powinien, oprócz tego, że będzie zbadany i będzie e, przepiękny oręż z niego zrobiony, e, to, to słuchajcie, oprócz tego e, będzie sytuacja też taka, e, że potem z niego zrobię e, jakąś dobrą kiełbasę dojrzewającą, bo z odyńca kiedyś mi pokazali Francuzi, jak robić e, przepyszną kiełbasę dojrzewającą.
Tak, obecnie jest.
I taką też kiełbasę zrobię z niego. E, Szynki dojrzewające, odyniec pójdzie na e, wędliny dojrzewające i na pewno je e, zobaczycie. Robert, ja jeszcze raz naprawdę, bracie, stary, dzięki. Ech, no i przyjechała reszta, reszta ekipy.
Aż się chłopcy zjechali.
Przyjechała reszta ekipa i tak, no nie jesteśmy tu sami.
Pilnują, pilnują.
Gratulacje, darz bór.
Daszbur, dziękuję.
Dobrze, że chłopaki pilnują, jest super.
E, mamy już też pieska, także, także zobaczymy, co będzie dalej. E, nocy trwa i jesteśmy jeszcze podczas polowania.
Sebo.
E, Sebastian, chodź, nie bunkruj się. Także jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę nam dzisiaj zostało, ale widzicie, no chwilę ten kozioł dał nam ewidentnie znać, zabrechał, odskoczył e, i było jeszcze jasno, a ten odyniec tak chodził po tym rzepaku, chodził, chodził, e, no i wyszedł, i wyszedł, tak jak widzieliście, na strzał. No mega jestem zadowolony, naprawdę mega jestem zadowolony. Chyba sami widzicie, dawno nie strzelałem dzika i to takiego, takiego fajnego. Dobra, Robert, to co?
Ja się cieszę, jak ja się cieszę.
W pełnym składzie jesteśmy, koledzy dojechali.
Bierzemy się za robotę. Jak już nas tyle jest, to, <laughs> to bierzemy się za robotę. A, a my jeszcze nie kończymy odcinka. Jeszcze jesteśmy w kole Knieja Świdnica.
Wszystko co dobre e, szybko się kończy. Moja wizyta w Kniei Świdnica, mogę powiedzieć, dla mnie przechodzi do historii. E, Pani prezes, bardzo dziękuję za, e, za zaproszenie.
Zawsze miło będzie mi Cię gościć, Piotrze.
Beatka, ty masz tak zimne ręce. Czy ty wiesz, jak ja się cieszę? Ja dawno takiego odyniaszka nie strzeliłem, a do tego dawno nie widziałem czarnego zwierza. Beata, naprawdę macie super świetne łowisko. Nie będę ci gratulował Roberta, bo on zaraz, wiesz, w piórka obrośnie, bo to też jego zasługa. Ale naprawdę, Beata, bardzo, bardzo dziękuję. Byłem u was drugi raz, nie ostatni.
Mam nadzieję.
Świetne łowisko, świetna robota. Widać robotę zarządu. To, co wy tutaj robicie, naprawdę. A chylę czoła przed tobą, bo jesteś drobną, niewielką kobietą, która tutaj w to łowisko wkłada całe serce i wiele zaangażowania.
A. Z wielką, z wielką charyzmą. Dokładnie.
Robert, to jak z tym dzikiem było? Powiedz prawdę, bo...
Mnie tu nie było w ogóle.
<laughs> A dzik był przywiązany i postowany.
No to tak jak u Kargulów, nie?
Jak u Kargulów. Tak. Robert, dzięki stary, bo, bo to tak naprawdę ogromna zasługa, bo tam gdzie, tam, gdzie mnie wystawiłeś, powiedziałeś tu, na tym rzepaku z góry schodzi, stój, pilnuj.
No jak... Nie tylko moja. Powinien być, no trafił się, wyszedł. Akurat miał dzień, że y, był głodny, wyszedł z rzepaku na y, pszenicę i
Ale wiesz co? No, ale Robert, zobacz, to było to, ten kozioł jednak nie nadaremno odskoczył, nie?
efekt jest. Była tutaj na pewno duża rola jego, bo zagłosił, y, ostrzekał, coś, coś się wydarzyło, więc mieliśmy możliwość zaobserwowania, poczekania i akurat y, odpowiednia godzina dała to, że poczekałeś chwileczkę, posiedziałeś i wyszedł.
No. Mhm. Poklęczałem nawet, bo tam na tej górce trzeba było poklęczeć.
No,
Polowanie tu na, na tym waszym terenie jest troszkę inne niż, e, niż u mnie. E, tych podziękowań, słuchajcie, powinno być trochę więcej, bo tam e, nie tylko jest mój operator, ale jeszcze dwóch kolegów, którym też bardzo dziękuję za pomoc, bo e, jest jeden z kolegów z pieskiem, więc polujemy tutaj na tyle bezpiecznie, bo gdzieniegdzie ten rzepak jest naprawdę duży, ale gdzieniegdzie ten rzepak jest tak, więc, więc pies z nami też jest i gdyby trzeba było pójść za postrzałkiem, to, to jesteśmy też z psem, także koledzy, ja też Wam bardzo dziękuję za, za tą pomoc, że jesteście.
słaba obsada jest, tak.
Pozostało mi tak naprawdę, słuchajcie, pożegnać się z Wami, bo Przed nami teraz jeszcze kawałek roboty, bo tak, <laughs> przed kamerą się żegnamy, a my bierzemy się za robotę.
Przed kamerą owszem. <laughs>
Nie będziemy Wam pokazywać, jak patroszyć, bo jeżeli chcecie zobaczyć, jak patroszyć, to jest link u góry, jest link do patroszenia dzika, więc jak najbardziej. Oczywiście dam znać po ocenie oręża, co tam z tego wyszło, no ale zakładamy, że no oręż jest przepiękny, więc zobaczymy, zobaczymy. Trzeba go wyciągnąć, ale wszystko po kolei, tak jak trzeba zrobić. Najpierw trzeba pobrać próbki do badań i tak dalej, i tak dalej. Cała e, biurokracja, więc jeszcze trochę, jeszcze trochę tutaj e, na tej świdnickiej ziemi pobędziemy. E, to co? Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim.
Dziękuję.
E, bardzo dziękuję do, za, za zaproszenie do Kniei Świdnica. Obiecuję, że będę tu wpadał częściej. E, Wam dziękuję, że wytrzymaliście cały ten dziczy odcinek. E, I darz bór, do zobaczenia. Cześć!
Darz bór.
No i nie mogę wam się nie pochwalić. Brązowy medal. Świetna atmosfera, świetni ludzie, świetne polowanie. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwy. Medalowy dzik, tak. Więc darz bór i do zobaczenia w następnym odcinku.